Cześć! Dzisiaj whisky typu blended. Wy, którzy oglądacie Whisky Reset na YouTubie, wiecie, że czasami blendy od czasu do czasu pojawiają się też na kanale i tak też będzie dzisiaj. Nie mogłem przejść obojętnie obok nowości, która pojawiła się na rynku, czyli Johnnie Walker Black Ruby. No i powiemy sobie kilka słów na temat tej whisky. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku światło dzienne ujrzała ta edycja Johnnie Walker Black Ruby Blended Scotch Whisky. Jest to edycja, która najpierw pojawiła się bodajże w Aldi, później w jakichś innych supermarketach. W Wielkiej Brytanii dość drogo ona wynosi, ponieważ około dwieście złotych w przeliczeniu na polską walutę. Natomiast mi udało się kupić tą whisky dużo taniej. Chyba w Lidlu kupiłem za sto dziewięć złotych, więc pomyślałem sobie, lubię Johnnie Walker, lubię w ogóle tą markę, więc wiele nie stracę, nawet jeśli będzie taka sobie. I czy taka sobie jest, czy nie, no to zaraz o tym opowiem. Mam też na stole inne dwie whisky z marki, marki Johnnie Walker, którą, które, którą naprawdę lubię. Bardzo lubię edycję Double Black, która podobnie jak Black Label jest whisky dymną i, i, i dość wyrazistą. I bardzo lubię Green Label, a także Island Green, które są to blended maltami, więc troszeczkę inna kategoria, ale o tym powiemy sobie może w innym wideo. Dzisiaj skupmy się na Black Ruby. Wziąłem dwa kieliszki, ale nie wiem, czy jest sens. Chyba nie ma, chyba ten drugi kieliszek odstawię, bo yy, porównanie Black Ruby z Double Black robił już Mariusz Kowalczyk na kanale Jak Pić Whisky, więc nie ma sensu to porównanie, on to zrobił świetnie. Porównanie z dwunastoletnim Johnnie Walkerem robił Władysław Porębski z kanału Whisky Malt Content, więc też nie widzę celu i w zasadzie bez sensu, że wziąłem ten drugi kieliszek, odstawię go po prostu na bok. Tak jak i te dwie whisky, które po prostu robią tutaj za dekorację. Ale ciekawostką jest, jak już mamy te trzy whisky koło siebie, wydawałoby się, że Johnnie Walker jest znany z tego, że jest butelkowany w kwadratową butelkę w, przekro- w przekroju, ale wszystkie te butelki są inne. Tu mamy korek, podobnie jak w dwunastce. Tu mamy zakrętkę, tu mamy zakrętkę, ale jak widzimy, I w wyglądzie, i w przekroju, i w wysokości, i w szerokości. Te butelki są po prostu inne. Historię o tym opowiadał kiedyś Tomasz Miller, dlaczego whisky Johnnie Walker w przekroju wyglądają tak i są kwadratowe. Chodziło o to, że łatwiej było je po dziewięć czy po dwanaście upakować w kartonie, żeby się nie chwiały i one po prostu ściśle przylegały do siebie i nie tłukły się tak łatwo jak butelki, które są w przekroju okrągłe. Podobno to tak właśnie wygląda. Jakaś tam historia też z tym kątem była, ale nie chcę zmyślać, a tego teraz bezpośrednio przed wideo nie zweryfikowałem. Jeśli chodzi o samą whisky, którą mamy przed sobą, która ma być whisky bogatą i ciekawą, Black Ruby. Ruby nasuwałoby nam beczki po Porto, bo Ruby to też jeden z rodzajów Porto, czyli portugalskiego wzmacnianego wina. Natomiast dowiadujemy się już z bocznej etykiety, że whisky te, że destylaty dojrzewały w beczkach po Pedro Ximenez, po Oloroso i po czerwonych winach, dzięki czemu kolor tej whisky jest dość y, głęboki. Oczywiście jak każdy Johnnie Walker y, kolor nie jest naturalny, ale jak wiemy, do barwienia whisky używa się y, karmelu prostego E sto pięćdziesiąt A, który to y, tylko zaciemnia tą whisky, a nie, da, nie dodaje jej takiego właśnie bordowego czy też rubinowego odcienia. Dla porównania nalejmy sobie, no dobra, też naleję i wleję z powrotem do butelki. Nalejmy sobie drugiego Johnnie Walkera, który również jest barwiony i tej czerwieni tutaj nie ma. Tego tutaj nie widać. Jest, jest trochę jaśniejsza ta, ta whisky, ale nie ma tego, tego właśnie czerwonawo-rubinowego odcienia. I teraz tak, po co ja o tym mówię? Mówię o tym po to, że kolor tej whisky wskazuje faktycznie na użycie tych win. Zarówno Pedro Ximenez, jak i Oloroso, jak i prawdopodobnie może i Porto, i jakieś inne czerwone wina. Natomiast czy to wyczujemy w smaku, w aromacie, no to próbujemy.
W zapachu czuć to od razu. No nie jest to Glendronach, nie jest to jakaś Quinta Ruban, Glenmorangie czy, czy, czy La Santa, ale czuć tutaj wpływ tych właśnie win. Jeśli chodzi o Whisky Base, to whisky ta znajduje się pod numerem dwieście siedemdziesiąt jeden zero trzydzieści i trzydzieści cztery osoby oceniały tą whisky na osiemdziesiąt i siedemdziesiąt pięć setnych. Ktoś by powiedział bardzo nisko, osiemdziesiąt i siedemdziesiąt pięć setnych, ale na przykład dwunastoletnia Johnnie Walker, która naprawdę cieszy się dość dobrą reputacją wśród ludzi nawet, którzy lubią whisky i znają się na whisky, to ten Johnnie Walker Black Label dwunastoletni jest oceniony zaledwie na siedemdziesiąt pięć punktów, więc tu jest pięć oczek więcej, ale no to jest dość wysoko jak na taki podstawowy, marketowy, popularny blend, mimo tego, że dopiero co pojawił się na rynku, no ale marka Johnnie Walker no to jest najbardziej znana chyba whisky mieszana na świecie, na pewno jest najbardziej znana, dopiero gdzieś tam za nią będzie Ballantine's, Grant's, Chivas Regal i tak dalej. No to osiemdziesiąt punktów, trochę nisko, na pewno wyżej bym ją ocenił, bo podoba mi się zapach. No spróbujemy, jak to w smaku będzie wyglądało. Ale najpierw troszeczkę sobie opowiedzmy. Czuć tutaj, czuć tutaj kardamonowe nuty, czuć morelę świeżą, czuć truskawki poziomki, suszone śliwki, dojrzałe śliwki. Pojawia się rodzynka, pojawia się mleczna czekolada, troszkę drewna. Brakuje trochę tej głębi, jaką mieliśmy w dwunastoletniej edycji, albo mamy chociażby w tym Johnnie Walker Green Label, którego bardzo lubię i chętnie opowiem o nim na wideo, może przy którymś z następnych materiałów. Natomiast co tutaj czujemy w smaku w tym Black Ruby? No i szczerze powiem, jest dość ciekawie. Jest całkiem fajnie. Przyjemna whisky i wydaje się, że tych destylatów słodowych może być tutaj spory udział, bo nie czuć tak od razu, że to jest taki zwykły, ordynar, ordynarny, że tak się wyrażę, ordynarny, popularny blend. Tutaj jak pijemy blendy typu Ballantine's Finest, czy, czy, czy Johnnie Walker Red Label, czy jakiś Grant's, ten, ten, ten podstawowy, to tam czuć kolumnę i kukurydziany destylat, czuć, że to jest pośpiesznie produkowane w byle jakich beczkach. Tutaj nic takiego nie ma, tu jest naprawdę fajnie i myślę, że sporo osób w blind tastingu mogłoby polec i, i próbować zgadywać e, jakieś single malty, może nawet właśnie e, jakimś Glenmorangie, La Santa czy, czy Quinta Ruban, gdyby to było w czarnym kieliszku. Chociaż może faktycznie i nawet po kolorze mógłby ktoś dać się nabrać. Chociaż Quinta Ruban ma czterdzieści sześć procent, to raczej mało kto obeznany w temacie by tutaj na tą whisky stawiał. Dopiero jak się tak mocno skoncentrujemy, to czujemy, że to jest blend. Dopiero po chwili wychodzi ta kolumna, pojawiają się te takie typowe dla, dla blendów nuty takich orzeszków arachidowych, jakiejś nutelli, takie jakieś takie papierowe nuty, ale one są delikatne, one są gdzieś tam w tle schowane i myślę, że trzeba ich naprawdę szukać, żeby jej, ich się doszukać, żeby je tam znaleźć. Więc fajnie to wygląda, fajnie to dość ciekawie, ale cały czas chodzi mi po głowie Glendronach dwunastoletni i tak odstawię chyba te dwa Johnnie Walkery i przyprowadzę tutaj Glendronacha czterdziestotrzyprocentowego. Wiem, że to będzie bardzo nierówna walka, ale chciałbym zweryfikować, czy te whisky w ogóle są do siebie podobne, bo Glendronacha dwunastkę bardzo lubię. Chyba nawet bardziej niż piętnastoletnią edycję, mimo że to jest tylko czterdzieści trzy procent i że przestała to być whisky niefiltrowana na zimno, niestety tak wyszło, dlaczego trudno mi powiedzieć, ale postawmy tutaj Glendronacha obok i spróbujmy doszukać się chociażby trochę jakichś podobnych nut, akcentów. Dobra, mamy przy sobie dwie te whisky. Spróbujmy odrobinkę tego Glendronacha, żeby nie było, że ja tutaj będę teraz mówił, która lepsza i czy, czy to jest jako, jakkolwiek do siebie porównywalne. No, chcę tylko zweryfikować, czy są podobne, więc teraz tak, Black Ruby. Fajny zapach, on coraz przyjemniejszy się robi, jak się, jak troszeczkę w tym kieliszku po, postoi. No tutaj Glendronach, no nie, jest bardziej, jest zdecydowanie bardziej intensywny, ale obie są przyjemne. I teraz ten Glendronach, który tutaj mam, kiedy to było? No ja go kupiłem chyba z półtora roku temu, może dwa. Jest to już ta edycja, która jest filtrowana na zimno. Kolor jak zawsze w Glendronachach, jak od jakiegoś czasu, dłuższego czasu w Glendronachach jest naturalny. Natomiast yy, skoro nie ma na etykiecie yy, deklaracji, że jest to whisky niefiltrowana na zimno, to obstawiamy wszyscy, że jest to whisky filtrowana na zimno. Więc ja to tak będę zawsze o tym mówił. Mam jeszcze jedną całą butelkę, a także sampla Glendronacha dwunastoletniego niefiltrowanego. I jeśli chcielibyście zobaczyć porównanie Glendronacha filtrowanego z niefiltrowanym, czy cokolwiek można zobaczyć różnicę, to chętnie się takiego wideo podejmę. Tym bardziej, że robiłem już takie porównanie na blogu z edycją piętnastoletnią Revival. Postawiłem Glendronacha Revival nowego z starym, to znaczy filtrowanego z niefiltrowanym, ale już obie z tych beczek po P X i Oloroso i nie dało się rozróżnić, która jest filtrowana, która nie. Trafiałem w ciemno po prostu praktycznie, no prawie, że na zasadzie zgaduj zgadula. Udało mi się zgadnąć, ale to było, wydaje mi się, że to był czysty przypadek i gdybym się podjął tego drugi raz, to już bym mógł y, obstawić źle. Natomiast y, mogę tak zrobić z Glendronachami. Ale teraz tak, Johnnie Walker. Cały czas wydaje mi się, że to jest whisky na poziomie. Że to jest whisky na tym poziomie, kiedy zanim tej spróbuję, zobaczymy, czy tak będzie teraz. I teraz można, mając Glendronacha obok Johnnie Walkera, yy, faktycznie już odróżnić bardzo wyraźnie, gdzie jest blend, a gdzie jest single malt. Yy, nie powiem, żeby poziom tych dwóch whisky był zbliżony. Nie powiem, żeby mogły ze sobą jakkolwiek konkurować. Zresztą Glendronach jest whisky dwa razy, przynajmniej dwa razy droższą niż, niż ten Johnnie Walker. Chyba że się uda nam kupić poniżej dwustu złotych Glendronacha dwunastkę, to, to warto. Natomiast Johnnie Walker, jak na whisky za sto dziesięć, tam nawet sto trzydzieści złotych, robi fajną robotę i jest dość ciekawą alternatywą dla, dla, dla chociażby takich whisky popijaczy, których tam degustujemy sobie z kolą, popijamy czy z jakimś innym mikserem. To można z powodzeniem pić spokojnie z kieliszka i nie trzeba się tego wstydzić. Fajnie to smakuje, jest to całkiem przyzwoite. Są podobne nuty i są podobne akcenty, ale poziom już całkiem tak podobny nie jest. Nie jestem wielkim zwolennikiem czy też fanem Glendronachów, chociaż piłem takie, które wyrywały z butów i faktycznie tak jest, ale, ale jest to fajna, przyzwoita, ciekawa destylarnia, która dobrze potrafi w beczki i po sherry.
A Johnnie Walker faktycznie potrafi w fajne blendy, w dobre blendy i no jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, że nawet przy Glendronachu, przy whisky, która słynie z beczek po sherry, z tego, że ma wielkich zwolenników na całym świecie, to wcale ten Johnnie Walker wstydzić się nie musi. Aż przyszła mi ochota, żeby wziąć na warsztat tego Glendronacha, dlatego do Was pytanie, czy chcielibyście zobaczyć recenzję tej whisky na kanale? Oprócz, oprócz tej edycji bodajże mam jeszcze Revival piętnastoletnią. A czy jeszcze coś z Glendronachów mam, to chyba nie. No tak. Ale dajcie znać w komentarzu, czy próbowaliście już Ruby, jak Wam smakuje, czy to jest dobry kierunek, a wydaje mi się, że tak. I powiedzcie, czy chcielibyście zobaczyć recenzję Glendronacha, czy na przykład wolelibyście Johnnie Walkera Green Label zobaczyć w jednym z kolejnych materiałów wideo. Dziękuję wszystkim za uwagę i pozdrawiam do następnego. Ten alkohol troszeczkę, po, jak się pomiesza tym kieliszkiem i pomiesza i pomiesza. <clears throat> Dobrze, że nie jest to słoń, bo autor słonia nie lubi mieszania w słoniu, natomiast słoń to nie jest, to jest, to jest cebula. Pojawiają się bratki, pojawiają się piwonie, tulipany. Fajnie, naprawdę zapach jest super. Teraz boję się, co dalej.